Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, kochani. Słowo, o którym dzisiaj się modlę, to skarb. Ciekawa gra słów występuje w tym tekście. Oczywiście nie tyle w tym przełożonym na język polski, ale gdybyśmy sięgnęli do oryginału, to w hebrajskim skarb y, to tisawrosz i skarbiec to tisawrosz. Więc można by też przetłumaczyć ten tekst dzisiaj gdzie Jezus mówi, nie róbcie sobie skarbca tutaj na ziemi. Do mnie to bardziej przemawia, słuchajcie, no bo to, to, to pokazuje tak naprawdę, gdzie jest nasza ojczyzna. tak? Czy tutaj na ziemi i tu będę robił skarbiec, i tu będę gromadził wszystko, czy jest w niebie i będę myślał o tym, żeby jednak te skarby gromadzić. W skarbcu, który jest w niebie. Druga rzecz, słuchajcie, to pytanie, czy w tym Tisavrosz, czyli w tym skarbcu, tym skarbem największym jest Bóg? Bo jeśli w tym skarbcu Bóg jest na pierwszym miejscu, no to nie martwiłbym się o pozostałe skarby, czy nie martwiłbym się o siebie. Ale jeżeli w tym skarbcu Bóg nie jest na pierwszym miejscu, nie jest tym pierwszym skarbem, no to trzeba by się nieco lękać, albo bardzo lękać. Życzę, kochani, sobie i Wam, żebyśmy ten Tisawros, czyli ten skarbiec, mieli w niebie i przede wszystkim, żeby ten Tisawros, skarbiec, którym jest nasze serce, żeby w nim zawsze największym skarbem i na pierwszym miejscu był Pan Bóg. Niech nas szerzej błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem. Do jutra.